Siemanko, witam w potężnym odcinku z przeglądu inwestycji oraz ekwipunków widzów. Będzie Paryż, będą kapsułki, będzie naklejki, będzie to co zawsze, ale będzie też ekwipunek za 123 tysiące złotych. No i zobaczymy, co tutaj widz ma poinwestowane, więc będzie grubo. Zapraszam Was jeszcze na stronę SkinsMonkey, możecie tutaj wymieniać, kupować swoje skinki. Strona nie wylicza cen naklejek do wartości skina, więc na przykład taki Gamma Dopplerek jest wart tyle samo bez niczego, co na przykład tutaj z trzema mauzami Holo z Paryża. Kod RAFIKOS do 5 dolarków za friko, plus 35% do wpłaty też kod RAFIKOS. No i jeśli chcecie mnie tutaj wesprzeć, to możecie wbić, niekoniecznie coś kupować, po prostu zalogować się, zobaczyć. O, Fnatic Kato 2K15. Więc no, będę wdzięczny. No i przejdźmy sobie do oceniania. Zaczynamy Oktiś i tak, na samym starcie rzuca mi się tutaj skrzynia CSGO. Jeśli mam być szczery, ja w takie drogie skrzynki bym już nie szedł. Na twoim miejscu, znaczy teraz te skrzynki są dość nisko, ale opchnąłbym ją i zainwestował w inne rzeczy. Chociażby w te skrzynie załamania, zobaczymy, co tam jeszcze masz, ale no, tak bym zrobił. Tyle mamy skrzynki załamania, więc tak elegancko. Papiery, Wini, Furie, tutaj widzę, że poinwestowane w różne wersje papierowe. Team Liquid. Dobra, no tego jest sporo. Remery papierowe nie jestem przekonany, tak jeszcze stąd. No, więc z tą skrzynką tak bym zrobił. Nakupił potencjalnie więcej załamania, jeśli tutaj jesteś fanem, czy też jakieś inne, jakieś prizmy, Danger Zony, klacze, albo nakupił też może papierów więcej. Tak bym tutaj uczynił. No ale fajnie, mam nadzieję, że tutaj sprofituje Ci te papiery, te skrzyneczki. Lecimy dalej. Ekwipuneczek 2 koła złotych i tutaj na start rzucają nam się już inwestycje paryskie. Mamy Mauzika, Apexa, Furię też w Goldzie, Gamer Legion, Fluxo. On jest relatywnie tani, dwie dychy, a jest naprawdę koks, więc to fajny potencjał moim zdaniem ma. Jest Stockholm, który bardzo fajnie wybiło, pewnie będę o tym na odcinku jeszcze mówił, ale no bardzo fajnie Stockholm wybiło, fajnie, że trochę go masz. O, Fnatic, też super sprawa. Dalej skrzynuchy, teraz już będziemy trochę skipować bardziej. Rewolweru bym raczej nie kupował pod inwestycje. Tak ten osobiście. Dobra, tyle mamy kapsuły, klacze, odrzutu, też nie jestem zbytnio fanem. Dobra, natomiast lecimy dalej. Snakebajciki, kapsułki, tak szybko przejrzę kątem oka. Dobra, skipujemy kapsułki z Paryża, mauziki, wersje tutaj papierowe naklejeczek, remerki, ok. RMR-ki, Antwerpik tam był chyba, wersje paryskie, więc widz ma tutaj w papiery poinwestowane, więc no przyjemnie, nie? Bo to fajne, jakby tutaj kilka groszy to wzrośnie, kilkanaście, no i procentówki są na tym no bardzo przyjemne, więc jestem w sumie fanem inwestowania w papierowe rzeczy. Holo mi się bardzo podobają, te, które tutaj masz, skrzynki większość, tak, bo te odrzutu i rewolucji, natomiast no, bardzo przyjemny ekwipuneczek, mam nadzieję, że Ci elegancko zarobi.
1800 zł. Wita nas Maus w Goldzie na samym początku. No fajnie, już się będą pojawiać te inwestycje paryskie. Mamy Fury, Apexy, Mauzika, Fallena. Fanem jestem tak samo. Ostatnio sam zgarnąłem. No, mamy Nine też, polskie, Polska górą. O, Cloud9 w brokacie, bardzo fajnie. Też i moim zdaniem naprawdę bardzo fajna naklejka z perspektywami. Ogólnie Cloud9, nie tylko że brokat, ale też papier, holo. Apexów dużo. O, i tutaj w Apexy poinwestowane. Więc też imo, koks sprawa. Tylko teraz tak, co tu mamy? Atlanta 2K17. O, Graffiti Virtus Pro. Dzięki za podesłanie. No i lecimy tutaj. Stasiu Cox podesłał ekwipuneczek. Buy price od góry. No i kurczę, tutaj najprawdopodobniej jest jakimś traderem skinków. No i co, no popatrzmy się, pozazdrośćmy troszkę. Karambicik, tygrysik kieł, bagnecik, gamma Doppler, motylek, szpon, bagnecik. Poprzelatuję te koski. Też w sumie skinki są do M-ki, do Akacza, na Simowek. No co no, ekwipuneczek marzeń, nie? Mieć takie skinki w EQ. Może kiedyś. <laughs> Za 20 lat. Tutaj mamy trochę tańsze, no niestety jeszcze się nie ładuje. A przelecimy sobie jeszcze do końca. Tutaj Gamma Dopplerek, Karambicior. Ja pierdzielę, nie? Jak to się prezentuje. Takim czymś kręcić. Proszę Państwa, to by było coś. O kurczę, pustynna hydra. Pierwszy raz ją widzę, nie zauważyłem jej wcześniej. No, kurczę pieczone. To nie są przelewki. Graffiti Server jeszcze tutaj. Cóż no, takich ekwipunków życzę sobie, życzę wam, albo nawet nie całych takich ekwipunków, chociaż jednej koski stąd, bo naprawdę są kozackie. No i co, dzięki za to, że podsyłaliście. Możecie to robić dalej na Discordzie. Wtyczka, której używam, bo często są pytania, to Steam Inventory Helper. Dzięki za dziś, do następnego. Cześć!